Instalacja wytwarzania energii odnawialnej w elektrociepłowni Białystok SA. Położenie geograficzne elektrociepłowni Białystok. Elektrociepłownia Białystok SA jest największym producentem energii w północno-wschodniej części Polski, w województwie podlaskim, ze stolicą w Białymstoku. Mieszka tu około 300 tysięcy osób. Obszar, na którym funkcjonuje firma, zaliczany jest do niezwykłych z punktu widzenia walorów przyrodniczych, jak również krajoznawczych i kulturowych. Położenie w rejonie Zielonych Płuc Polski zobowiązuje do prowadzenia swojej działalności w szczególnym poszanowaniu środowiska naturalnego. Co to jest kogeneracja? Kogeneracja, zwana inaczej skojarzoną gospodarką energetyczną, jest procesem jednoczesnego wytwarzania energii elektrycznej i ciepła użytkowego, który możliwy jest do realizacji właśnie w elektrociepłowni. Takie skojarzone wytwarzanie energii jest procesem bardzo efektywnym. Pozwala zaoszczędzić nawet do 30% energii chemicznej paliwa w porównaniu z rozdzieloną produkcją energii elektrycznej w elektrowni oraz ciepła w ciepłowni. W ślad za oszczędnością w zużyciu paliwa kogeneracja pozwala bezinwestycyjnie obniżyć emisję zanieczyszczeń takich jak dwutlenek węgla, dwutlenek siarki, tlenki azotu czy pył. W typowej elektrociepłowni paliwo spalane jest w kotle parowym. Ciepło powstałe w wyniku procesu spalania przekazywane jest wodzie będącej w obiegu kotła. W ten sposób powstaje para wodna o wysokim ciśnieniu i temperaturze, która trafia do turbiny. Para wprawia w ruch wirnik turbiny oraz sprzęgnięty z nią generator. To właśnie w generatorze wytwarzana jest energia elektryczna, która zostaje przekazywana za pośrednictwem sieci elektroenergetycznych odbiorcom końcowym. Para wodna, która opuszcza turbinę, posiada jeszcze znaczną temperaturę. Wykorzystuje się ją w procesie produkcji energii cieplnej do podgrzania w specjalnych wymiennikach wody sieciowej, która przesyłana systemem rurociągów trafia do odbiorców i służy do centralnego ogrzewania i podgrzewania wody użytkowej.
To dzięki tak zorganizowanemu procesowi produkcji sprawność brutto pracy elektrociepłowni osiąga nawet 87%. Dlaczego odnawialne źródła energii? Woda, wiatr, słońce, biomasa, geotermia to właśnie te zasoby energii odnawialnej odgrywają coraz większe znaczenie w energetyce światowej. Największy potencjał dla rozwoju polskiej energetyki odnawialnej stanowią zasoby biomasy. Biomasę stanowią substancje pochodzenia roślinnego lub zwierzęcego, które ulegają biodegradacji. Mogą one pochodzić z produktów, odpadów oraz pozostałości z produkcji rolnej, leśnej oraz przemysłu przetwarzającego ich produkty. Paliwo to, w porównaniu z węglem, zawiera znacznie mniej siarki oraz części niepalnych, dzięki czemu podczas jego spalania emituje się do atmosfery mniejszą ilość dwutlenku siarki oraz pyłu. Z punktu widzenia ochrony środowiska podkreślić należy fakt, że jedną z głównych przyczyn postępującego efektu cieplarnianego jest emisja do atmosfery potężnej dawki gazów cieplarnianych, w tym dwutlenku węgla. Sposobem na ograniczenie tego groźnego dla ludzi i środowiska zjawiska jest wykorzystywanie do wytwarzania energii właśnie źródeł odnawialnych. Wykorzystywanie biomasy roślinnej w energetyce jest neutralne dla bilansu dwutlenku węgla w atmosferze. To znaczy ilość dwutlenku węgla, która powstaje podczas spalania biomasy, jest porównywalna z ilością, jaką ta sama biomasa w okresie wzrostu pochłonęła z atmosfery w procesie fotosyntezy. Stworzenie systemu wydawania oraz handlu świadectwami pochodzenia energii odnawialnej sprawiło, że zainteresowanie możliwościami wykorzystania odnawialnych źródeł energii znacznie wzrosło wśród producentów energii. Dlatego też Elektrociepłownia Białystok postanowiła wykorzystać lokalne zasoby paliwa odnawialnego do produkcji czystej energii. Instalacja do produkcji energii odnawialnej w elektrociepłowni Białystok jest instalacją dedykowaną do spalania biomasy ze względu na specjalnie do tego celu zaprojektowane palenisko, tak zwane złoże fluidalne. Cała instalacja składa się z kotła parowego, turbozespołu parowego oraz z układu odbioru, magazynowania i transportu biomasy. Fluidalny kocioł parowy, w którym spalana jest biomasa, powstał w wyniku konwersji istniejącego kotła węglowego.
Konstrukcja paleniska została wykonana według technologii opatentowanej przez fińską firmę Metso Power. Paliwo to głównie zrębki drzewne dostarczane drogą kołową. Samochody rozładowywane są do przygotowanych komór, na dnie których umieszczone są podłogi ruchome odpowiedzialne za przesuwanie biomasy na układ przenośników transportujących paliwo do dwóch magazynów pośrednich. Magazyny te pozwalają zgromadzić zapas paliwa na 4 doby nominalnej pracy kotła. Ze zbiorników biomasa wygarniana jest za pomocą ślimaków obrotowych na przenośnik taśmowy, a dalej układem specjalnych, szczelnych przenośników taśmowych o długości około 500 metrów biomasa transportowana jest do zasobnika przykotłowego. Stąd biomasa trafia do wspomnianego już kotła ze złożem fluidalnym. Podawane od dołu powietrze poprzez setki specjalnych dysz powoduje unoszenie się cząstek biomasy i piasku tworzących złoże. Cząsteczki paliwa i piasku wykonują intensywne ruchy, zachowując się tak jak płyn w czasie wrzenia. Spalanie w takich warunkach charakteryzuje się bardzo dobrą wymianą ciepła oraz niską emisją tlenków azotu. Produkowana w kotle para wodna trafia do turbozespołu, w którym wytwarzana jest odnawialna energia elektryczna. Wytworzona przy okazji energia cieplna trafia do miejskiej sieci ciepłowniczej. Całość pracy instalacji sterowana jest z nowoczesnej nastawni. Tak przygotowana instalacja przystosowana jest do spalania nie tylko zrębków drzewnych, ale również innych paliw i odpadów biodegradowalnych w proporcjach zapewniających spełnienie warunków wymaganych przez złoże fluidalne. W celu spełnienia wymogów właściwego monitorowania dostaw, zużycia i jakości biomasy, cały jej przebieg w instalacji jest poddany procesom ważenia zarówno w momencie dostawy, jak i w czasie transportu do kotła i analizie jakościowej pobranych próbek. Badania parametrów jakościowych biomasy wykonywane są we własnym laboratorium posiadającym akredytację. Do produkcji elektrociepłownia Białystok wykorzystuje przygotowane zrębki, które w dostawach paliwa stanowią zdecydowaną większość. Biomasa w postaci kłód składowana jest na placu i stanowi wyłącznie rezerwę na wypadek kłopotów z dostawami zrębków drzewnych. Do rozdrobnienia drewna litego wykorzystywany jest specjalny rębak.
Dzięki realizacji projektu elektrociepłownia jest zdolna wyprodukować rocznie nawet 150 tysięcy megawattogodzin odnawialnej energii elektrycznej. Aby wytworzyć taką ilość energii, potrzeba około 230 tysięcy ton biomasy. Firmy uczestniczące w projekcie. W trakcie przygotowania i realizacji inwestycji zaangażowanych w projekt były setki pracowników wielu firm z kraju i zagranicy. Wszystkie przyczyniły się swoją pracą i zaangażowaniem do uruchomienia nowoczesnej, w pełni zautomatyzowanej, spełniającej wszystkie standardy instalacji do wytwarzania energii odnawialnej.